Dzień dobry Państwu, witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej partii Nowa Nadzieja. Jest z nami prezes założyciel partii, pan Janusz Korwin Mikke. Ja nazywam się Jacek Wilk, a dzisiejsza konferencja poświęcona jest największej klęsce geopolitycznej polskiej polityki zagranicznej ostatnich trzydziestu lat, czyli sprawie Białorusi. Proszę Państwa, ja od wielu, wielu lat powtarzam, że polska polityka zagraniczna tak naprawdę nie istnieje, ponieważ warunkiem istnienia prawdziwej polityki zagranicznej jest to, aby była ona długofalowa i aby planowała na kilkadziesiąt lat do przodu, a w tej chwili w Polsce niczego takiego nie ma. Tak naprawdę polska polityka zagraniczna to jest obecnie miotanie się między bieżącymi różnymi sprawami, między bieżącymi różnymi rozgrywkami i nikt tak naprawdę nie potrafi odpowiedzieć na fundamentalne, najważniejsze pytanie. Gdzie Polska ma być za lat trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, czyli jakie ma cele na długi, długim okresie. I w tym kontekście szczególnie w sposób wyjątkowo tragiczny rysuje się chyba największe zaniedbanie polskiej polityki zagranicznej, jaką jest sprawa Białorusi. Przez ostatnie trzydzieści lat Polska nie zrobiła tak naprawdę nic, aby to państwo przeciągnąć do siebie, aby zyskać jego sympatię. A wręcz przeciwnie, cały czas Białoruś, Białoruś, a zwłaszcza prezydent Łukaszenka był atakowany, był zniechęcany. O ile dobrze pamiętam, ani razu nawet nie był zaproszony do Polski, jeśli się nie mylę. I w ten sposób Polska na własne życzenie, własnym działaniem, własnym zaniechaniem oddała to pole konkurentowi, czyli Rosji. I teraz zwróćcie Państwo uwagę na tragiczną sytuację w tym aspekcie. Mówi się nam w kontekście wojny z Ukrainą, wojny na Ukrainie, że interesem strategicznym Polski jest to, aby być oddzielonym od Rosji. Słusznie, ale w takim razie dlaczego nie zrobiono właściwie nic, a można powiedzieć wręcz przeciwnie, żeby wzmocnić Białoruś, żeby ją zachęcić do lepszych, bliższych relacji z Polską, żeby Białoruś po prostu pozostała państwem suwerennym, niezależnym i niepodległym i w ten sposób właśnie oddzielała, oddzielała Polskę od Rosji. E, tak jak powiedziałem, prezydent Łukaszenka nigdy nie był nawet zaproszony do Polski. I teraz niestety, ale skutkiem tego wszystkiego jest to, że za chwilę dojdzie do pełnego połączenia, pełnego zjednoczenia Rosji i Białorusi. A to z kolei będzie skutkować tym, że spełni się nasz koszmar, można powiedzieć, bo będziemy mieli po prostu za wschodnią granicą, będziemy mieli już po prostu państwo rosyjskie. Państwo rosyjskie, które co prawda nie ma do nas póki co żadnych istotnych pretensji, czy to terytorialnych, czy ludnościowych, czy związanych z granicą, ale potencjalnie może mieć. I o, te, o szczegóły poproszę pana prezesa Janusza Korwin Mikkego.
Proszę Państwa, ja już od dwudziestu lat mówię, że trzeba, tak samo jak kiedyś żeśmy Litwę, która na nas napadała, groziła, Jagiełło przecież napadał na polskie wsie, palił, gwałcił, rabował, a zrobiło się go królem Polski, okazało się, że był niezłym królem Polski, prawda? Otóż Łukaszenka nikogo nie gwałcił póki co, póki co i można było, można było mieć z nim dobre stosunki. Tymczasem myśmy wpychali cały czas Białoruś w objęcia Rosji. Polska cały czas zakładała, że obali reżim Łukaszenki i w ten sposób, że tak powiem, przyciągnie Białoruś. Tymczasem można było spokojnie, Łukaszenka się bronił dwadzieścia lat. Jego ekscelencja Aleksander Łukaszenka się bronił przed wciągnięciem w oblicze Rosji, do tego zbira. I dziewiątego września dwudziestego pierwszego roku został zmuszony przez prezydenta Rosji do podpisania dwudziestu ośmiu porozumień. W tym roku wchodzi w życie ostatnie dwudzieste ósme porozumienie. Porozumienie o scaleniu armii i sił specjalnych. Co ciekawe, polscy politycy w ogóle tego nie zauważają. Nikt się tym nie interesuje. Nikt nie wie w M S Z-cie, kiedy nastąpi, kiedy to wejdzie w życie. Nikt tego nie wie. Dzwonię po różnych instytucjach, ludzie się tym po prostu nie interesują. Z cynków, które mam z Białorusi, jeszcze mi tam jakieś zostały, wygląda na to, że to będzie około dwudziestego pierwszego lutego. Ale to są absolutnie nieoficjalne, nieoficjalne informacje. Proszę Państwa, całkiem możliwe, że dwudziestego pierwszego lutego powstanie ZBiR naprawdę, czyli mający wspólne siły specjalne, służbą, policję i wojsko. I ten ZBiR po prostu napadnie na Ukrainę, no to nie, nawet nie musi napadać, bo w tej chwili już stanie, automatycznie będzie w stanie wojny, prawda? I powtarzam, nikogo to nie interesuje. Wszyscy patrzą, gdzie stoją jakieś pułki Ukrai- białoruskie, ale nikogo nie interesuje, kiedy wchodzi w życie to porozumienie. Tymczasem na wschodzie, w Rosji, Białorusi przestrzegają. Łukaszenka się bronił dwadzieścia lat. Być może jeszcze by mógł, by mógł, by mógł się z tego wymigać. Ale niestety za kilkanaście dni, czy za kilkadziesiąt dni, czy za kilka tygodni nastąpi zupełne scalenie Białorusi i Rosji. Powstanie ZBiR naprawdę. Tak się nazywa ZBiR, Związek Białorusi i Rosji. Proszę Państwa. I w tym momencie koniec, jak słusznie powiedział pan mecenas Wilk, prawda? W tym momencie będziemy mieli na granicy Rosję, która będzie chciała Białoruś przekupić, na przykład tym, że będzie miała pretensje do Białowieży albo coś takiego, prawda? Zatroszczy się o ludność białoruską na, na Podlasiu, po to, żeby zyskać sobie sympatię Białorusinów. Tak będą pewno robili. Na pewno poproszą o korytarz do Królewca.
Sami sobie napytaliśmy tę biedę. Nikt mnie nie słuchał. Nikt. Zobaczycie państwo. Pamiętacie państwo, kiedyś powiedziałem, zobaczycie, co będzie, co będzie po ósmym, <clears throat> po ósmego listopada. No to teraz poczekacie i zobaczycie, co będzie za te kilkanaście dni. Dziękuję.
Szanowni Państwo, czy są jakieś pytania? Nie widzimy, nie słyszymy.
Nadal nikogo to nie obchodzi.
Chyba tak. Dziękujemy bardzo w takim razie.
Dziękuję.